Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj montuję pierwszą z rzeczy, którą kupiłem dodatkowo do motocykla, a mianowicie tank pada. Podyktowane jest to też to tym, że zauważyłem, że w zbiorniku są trzy delikatne ryski. Prawdopodobnie od zamka. Tak tutaj w tym miejscu, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale postanowiłem kupić tank pada. Tak wygląda. Rozmiarem już przymierzałem, będzie pasował. Także mam nadzieję, że za chwilę go zamontować. Przy czym po postawieniu na stópkę centralną zauważyłem, że motocykl patrzy trochę na lewą stronę. Podłożyłem już sobie tutaj coś pod kolano, żeby się pochylić i okazało się, że rurka od stópki centralnej jest wygięta po prostu. O, w tym miejscu tak lepiej to widać. W tym miejscu jest takie delikatne przegięcie i dlatego motocykl patrzy trochę na lewą stronę. Także będzie trzeba to na pewno poprawić, ale to też świadczy o jakości materiału, z jakich jest rama zrobiona. No nie powinno się coś takiego wydarzyć, no ale jak widać motocykl z Chin to i chińska stal nie jest też najwyższej jakości, jest zwyczajnie za miękka. Motocykl nie był używany przez ponad miesiąc czasu. Dzisiaj przyszedłem, przekręciłem zapłon, odpalił bez najmniejszego problemu po miesiącu stania, pomimo że już było kilka dni przymrozków. Motocykl zapalił bez najmniejszego problemu. Także przystępuję do montażu tankpada i widzimy się za chwilę. Tankpad już zamocowany. Jako punkt wyjściowy postanowiłem zacząć od góry, od naklejki, żeby mniej więcej ustawić go sobie na środku. Efekt mnie zadowala. Mam nadzieję też, że spełni swoje zadanie i ochroni górę zbiornika przed ewentualnymi zarysowaniami. Jestem troszkę poziębiony, także musicie mi wybaczyć też mój głos. Widziałem też na internecie filmiki chyba ze sliderami, czy czymś takim, jakoś się tak nazywa, które przykleja się na boki. Zobaczę, może też sobie coś takiego założę, żeby jakoś tak przyozdobić też bok zbiornika, ale zobaczę, zastanawiam się nad tym.
Jeszcze przystąpię teraz do demontażu akumulatora, gdyż motor nie będzie użytkowany. Nie chcę go też zostawiać na całą zimę, żeby był w motocyklu, także zdemontuję siedzenie, pokażę Wam, jak to wygląda od spodu. Także widzimy się za chwilę. Dobrze. Zdemontowałem siedzenie. Tak to wygląda pod spodem. Tutaj moduł bodajże cały zapłonowy. Tak wygląda akumulator. dwunastowoltowy, dziewięcioamperowy. Z góry ma taki mały wyświetlacz. Pokazuje napięcie, stan naładowania. Także trochę taki gadżet, ale spełnia swoje zadanie. Zbiornik się lekko przerysował, ale to już nie jest moja wina, to przy montażu widocznie. Także zaraz ściągniemy klemę, odkręcimy akumulator. Kostka prawdopodobnie serwisowa do podłączenia. Także tak to wygląda po zdjęciu kanapy. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Chętnie odpowiem. Widzimy się w następnym materiale. Cześć.